Jeszcze Witawa. Dobrze. Ruszyły. Dobry start. Na czele stawki Evilla, ale już poprawia Dardanella i jest pierwsza. Dardanella na pierwszej pozycji, na drugiej galopuje Evilla, na trzeciej łeb w łeb Freda oraz Pirueta, na ostatniej pozycji galopuje Budana, a na przedostatniej Witawa. I połowa przeciwległej prostej, nadal na czele jest Dardanella. Dardanella na drugiej pozycji Evilla. Tu się nic nie zmienia. Eulerta trzecia, na czwartym miejscu Pirueta i na ostatniej w tej chwili jest Budana razem z Witawą, czyli tak jak było przedtem. I tysiąc trzysta metrów do celownika Dardanella, Evilla, Eulerta oraz Pirueta. To jest czołówka wyścigu. Dardanella poprawia Eulerta i galopuje w tej chwili bardzo, bardzo blisko Evilli. I tysiąc metrów do celownika. Dardanella już na drugą pozycję wysunęła się Eulerta, Dardanella, Eurel, Eulerta i na trzecim miejscu Evilla. Dalej galopuje blisko siebie Freda i Pirueta. I na ostatniej pozycji jest Budana. Przed wyjściem na prostą Dardanella, po zewnętrznej Eulerta, przy bandzie Evilla. I za chwilę sześćset metrów do celownika. Na prostą wyprowadza Dardanella. Dardanella jest na pierwszej pozycji. Tam jednak bardzo dobrze nadal Evilla się trzyma. Dardanella, Evilla finiszuje, Eulerta polem bardzo mocno. Eulerta i już jest na drugiej pozycji. Mocno atakuje prowadzącą Evillę, ale tam jeszcze bardzo, bardzo blisko jest Freda. I w tej chwili trzy klacze walczą o zwycięstwo. Eulerta osłabła, prowadzi Freda. Freda walczy razem z Evillą, łeb w łeb, ale Freda w celowniku jest na pierwszej pozycji, Evilla, następnie Eulerta i Dardanella, a na końcu przygalopowały razem.